Czy nowy obiekt dwieście siedemdziesiąt dziewięć wersji E faktycznie jest tak mocny, jak każdy sądził? Dziś sprawdzimy go w akcji i powiem wam, że po rozegraniu dwunastu bitew moje zdanie troszeczkę uległo zmianie. Witam was serdecznie i na wstępie chcę powiedzieć, że no właśnie wczoraj już pograłem tym pojazdem na streamie, sprawdziłem ten pojazd w akcji, jak i również na treningówce, więc były testy pancerza, wyszło no wiele ciekawych rzeczy, na przykład to, że wieżyczka jest spokojnie przebijana przez S T R V sto trzy B, przez jak pancera S sto na goldzie, to nawet nie mówię. Raz, dwa. Uwaga, zaczynamy test. Pociski lecą w wieżyczkę. Starajcie się strzelać nie po garnku typ celowo, tylko bardziej w wieżę, no, dawać. Ale nawet i siedem na złocie jest w stanie nas penetrować od frontu, także ten pancerz...
Jeszcze chwila.
Dobra. I co chcę, żebyś zrobił? Nie strzelaj w garnek, bo tam przybijesz. Strzelaj perfidnie w górną płytę.
No.
trzysta pen. Z bliska, moi drodzy. Z bliska dostałem centralnie w twarz. Proszę bardzo. Ślad po pocisku.
Czekaj, Multi, ja cię pyknę, bo ja chyba na P C R-ach cię mogę przebić. Mam pomarańczowe.
Albo i nie. No dobra, dawaj, dawaj dalej, I S M siedem.
Popróbujemy.
I S siedem, moi drodzy, to jest I siedem. sto czterdzieści bez golda, faszeruje mnie od przodu. Wcale nie jest jakiś tam nieprzebijalny. Kwestia jest, czym celujemy i z jakiej amunicji. Przykładowo, jeżeli spodziewasz się, że ósmym tierem typu I S trzy przebijesz to cacko od przodu, no to tak się nie da. Ale dziewiątką na goldzie z penetracją trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści jak najbardziej, także bardziej o to chodzi. Jeżeli chodzi o parametry, ja już was delikatnie w nie wtajemniczyłem w ostatnim filmie, ale przypomnę najważniejsze kwestie. Na uzbrojeniu mamy tutaj armatę sto dwadzieścia dwa milimetry, ona strzela bardzo często i do tego ma mnóstwo penetracji. Damage jest niski, czterysta czterdzieści, ale celność, czas celowania to są nasze mocne strony. Jeżeli chodzi o H P, mamy ich dwa tysiące czterysta, więc też narzekać nie będziemy. No bo w połączeniu z pancerzem to po prostu daje bardzo fajne wyniki. Mobilność również nie jest zła, ale tutaj czuć, że chciałbyś jechać więcej, naprawdę. Jak pojedziecie sobie obiektem dwa siedem siedem, pojedziecie sobie I S M siedem, to ten jest ewidentnie wolniejszy od razu. Załapiecie, o co chodzi. Także to są takie, no, pewne mankamenty, mobilność. I jeszcze jedna rzecz, zasięg widzenia czterysta metrów. Tutaj nie jest źle, tyle ile być powinno. Także teraz pokażę wam moją bitwę numer trzy na tym pojeździe, całkiem udaną.
Pamiętacie, jak dwa dni temu myśleliśmy wspólnie nad tym, dlaczego żaden youtuber ze Stanów nie wstawi powtórki na tym czołgu z bitwy na full dychach? Dziś już znam odpowiedź i widzowie, którzy wczoraj oglądali ten czołg na live również. Pojazd ten praktycznie nie spotyka full dyszek. Powiem wam, że po rozegraniu parunastu bitew po prostu nie spotyka się dyszek samych. Są zwykle ósemki do bicia, są dziewiątki i w tej sytuacji wiadomo, czołg ten wypada <laughs> no fenomenalnie. Po rozegraniu tam chyba dwunastu bitew mam trzy tysiące siedemset albo trzy tysiące osiemset średnich uszkodzeń, czyli można powiedzieć, że zdejmuje zwykle dwie dychy, no można powiedzieć dwa medy dziesiątego poziomu. I teraz tak, jeżeli chodzi o tą bitwę, to znowu są to ósemki, są to dziewiątki, ale strzelały we mnie dychy. O to chodziło, że walczyłem realnie z dychami i dychy do mnie strzelały, więc zobaczycie, jak wtedy pancerz sobie radzi. Ja od razu powiem, że ta bitwa była dziwna, bo jeden koleś się wywrócił, drugi tutaj odwala też niezłą manianę, nie mam pojęcia. Ale tutaj widzicie już pierwszy strzał z dyszki, sto czterdzieści na goldzie, trzysta trzydzieści peny, wchodzi. Co prawda kąt miał fenomenalny, bo zjeżdżałem akurat w dół, więc miał łatwe przebicie, ale i tak przebija, więc no tutaj pokazuje, że, e, rywal mnie troszeczkę obił. Dalej jak Panzer sto, widzieliście, że strzelił bez golda, no i mamy rykoszet. No ale to było bez golda. On z czasem oczywiście będzie kombinował w stronę amunicji premium, więc zaraz zobaczycie pociski hit z penetracją czterysta dwadzieścia. Ja jednak będę chciał rozwinąć jeszcze temat tego czołgu, bo jest parę rzeczy do powiedzenia. Jeżeli chodzi o ten czołg, to ja powiem tyle, że dla mnie na przykład to jest idealny przykład pojazdu, który został stworzony do niszczenia ósemek i dziewiątek. Są takie pojazdy, żeby nie było, że nie tłumaczę, jak Batchat. Są takie pojazdy jak sto czterdzieści, dwieście siedemdziesiąt siedem, A M X pięćdziesiąt B. No to takie ogólnie pojazdy ze słabszym pancerzem, gdzie nie ma dla nich znaczenia, czy walczą z ósemką, dziewiątką czy dychą. Tylko tyle, czy przebiją ją, co nie? Ale i tak będą przebici, to nie ma znaczenia. I są takie pojazdy jak ten, które przy dobrym losowaniu robią rzeź, bo nikt nie może ich przebić. I to jest właśnie taki czołg, który jak spotka ósemki, to one nawet jak gold zładują i dobrze staniemy, to nie ma opcji. Nie przebiją nas. Nie da rady. Jeżeli popatrzymy na to z drugiej strony, spotkamy dziewiątki, które mają penetrację na złocie już na przykład trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści, no to wchodzi w nas. A jak spotkamy dychy same, No to już prawie nic nie odbijamy, no bo rywale mają tej penetracji tak dużo i zakładamy, że walą z golda, bo większość wali z golda wtedy, jak widzi ten czołg, bo jest nowy i O P, no to wiadomo, wszystko wchodzi jak w masełko. Pamiętajcie o tym, że na dzień dzisiejszy rywale podchodzą do tej maszyny w ten sposób. Jak nie mogą go przebić, ładują heki. Jak mają dużo penetracji, no to walą z golda. Takie jest podejście po prostu. Nie patyczkują się, wiedzą, że to jest nowy czołg, nie wiedzą, jak z tym walczyć, więc automatycznie wiadomo, chcą mieć jak najłatwiejsze zadanie. Gdyby to był czołg znany, opanowany, byłoby ich dużo, no to wiadomo, inaczej gracze by do tematu podchodzili. A tak każdy go chce ubić, bo jest nowy. Normalna sprawa. Ja o to nie mam pretensji, tylko tłumaczę, dlaczego często tak wielu graczy się na niego rzuca, że ja go muszę zdjąć, ja go muszę zdjąć, prawda? Więc to jest taki idealny czołg na ósemki, dziewiątki. No i w takiej bitwie, no nie ukrywam, <laughs> że może zrobić po prostu bardzo, bardzo dużo. Zresztą powiem tyle. W pierwszej bitwie zrobiłem ponad sześć tysięcy, w drugiej tam cztery, w trzeciej, no to zobaczycie, bo to jest trzecia bitwa. W czwartej zrobiłem bardzo mało, jeden strzał tylko. Pojechałem strasznie głupio, jak typowo ołówek, randomka, no i potem już było w okolicach czterech tysięcy powiedzmy. Także czołg na pewno bardzo dobry. Z wyglądu ja go oceniam jako taka przerośnięta dziewięćset siedem. I chyba część się zgodzi, że on wygląda jak taki med dziewięćset siedem z tym kadłubem, z tą wieżą, ale dłuższy, większy, no przerośnięty. Widać, że się najadł jakichś sterydów i urósł tam taki sterydziarz, kurde, nie wiem. No nie wiem, no, no oszukuję. No, na zawodach będzie startował. Może dlatego. <laughs> I słuchajcie, teraz już widzicie, że nie ma amunicji premium na koncie. Cała wystrzelona. To też jest bardzo fajne, że e, musimy tym czołgiem rotować amunicją. Miałem takie bitwy, że nie strzeliłem ani razu z golda. Przysięgam, były takie bitewki, bo były takie pojazdy jak właśnie dwa pięć siedem, w które strzela się lepiej z amunicji przeciwpancernej. No ja tam miałem o tyle pecha, że spotkałem te dziewięć pięć jak pancera, typa, także takie pojazdy typowo twarde. No i w nie pakowałem z golda. A teraz już będę grał bez golda, no bo go nie mam i też nie ma sensu, bo to są pojazdy, które wchodzi, w które wchodzi łatwo. Albo też w teorii łatwo. <laughs> Także to jest pojazd, gdzie nie będziecie raczej wozili full złota. Przynajmniej ja uważam, że nie ma sensu. Trochę zwykłych. No i wiadomo, więcej premium, no bo jak spotkacie dychy, no to jest problem. No to, to jest problem, to będzie problem. <laughs> Przebijanie te dziewięć pięć od przodu. Także to są takie rzeczy, które chciałem właśnie poruszyć.
Na koncie już pięć tysięcy damage, także no przyjemnie, przyjemnie. I zwróćcie uwagę, że ogólnie ta tendencja do haków była duża w tej bitwie. Dostałem z haka od Jak Pancera, od E sto i od typa. I za każdym razem to bolało. O, te haki robią dużo. Jeżeli zobaczycie ten pojazd i macie dobre działo na hakach, no około na przykład kaliber sto pięćdziesiąt milimetrów, sto czterdzieści, to spokojnie strzelajcie w przód, w przód, yy, przódzik jak najbardziej, i w przód celujecie te gąski na przodzie. I tam wchodzi za czterysta, tutaj właśnie, po czterysta, po pięćset, luzik. Jeżeli nie na tam, no to w garnek. Garnek jeden i garnek drugi. Tu i tu, do woli, robicie co chcecie. Ja mówię, wchodzi tu i tu, więc te garnki ogólnie są papierowe, tam jeżeli podjedziecie do Godzilli, no to wam rąbnie za tysiąc osiemset. Także od, od razu mówię, te garnki to jest, to jest full papier. Z bliska naprawdę trzeba uważać, bo tam rywale celują instynktownie i słusznie to wychodzi, to działa bardzo skutecznie. Bitewka dobiega do końca, robi się delikatny wyciąg, wiecie o tym, że mamy niebieską Godzillę ogarniętą. Ja wiedziałem, że chcę jej pomóc, bo ogarnia i jest sens jej pomóc, także nie wycofałem się nie wiadomo jak daleko, tylko tutaj złapałem inny kąt. Złapałem inny kąt i stąd poszukamy przestrzału na pilota. Zobaczcie, podjeżdżamy do lewej strony, on się cofnie tym pilotem. Normalna sprawa. I cyk, celujemy. Dzień dobry, czwarty frag. Tak to właśnie wygląda. Bardzo ważne było to, że go zdjęliśmy, bo dzięki temu yy, Godzilla miała bezpieczne boki. Musiała się tylko skupić na przodzie. Tam jedzie jak pancer, tam jedzie T dziewięć pięć. Ja nie chciałem z nim walczyć od przodu. Spodziewałem się, że oni będą się bali wyjechać, ale wyjechali głupio według mnie. Jeden zginął. No i wiedziałem, że jak pancer oczywiście wyjedzie, no bo Godzilla ładuje. Normalna sprawa, też bym wyjechał. Wiedziałem, że nie mam golda, więc muszę idealnie przycelować w dolną płytę albo w bok. Ale tak się złożyło, że rywal idealnie wyjechał tak, aby pokazać spód i tam poleciało przepięknie, weszło. Piąty frag. Po cichu liczyłem na specjalista, ale wiadomo, że <laughs> byłoby zbyt pięknie. Śmigamy po Progetto, ostatniego delikwenta. Nie wiadomo, gdzie on jest, tego nie wiedziałem ja i nasz kolega w Godzilli. No ale powiecie o tym, że wygrana, no bo wiadomo, że trudno, aby dwie dychy przegrały z ósemką, nawet magazynkiem. Podsumowując ogólnie ten pojazd, powiem wam, że zasługujecie na bitwę na full dychach i ja obiecuję, że tym czołgiem pogram i taką bitwę wam pokażę na tysiąc procent, ale musicie mi jeszcze dać trochę czasu, bo mówię, mam tylko jedną taką słabą, ona się nie nadaje, bo jest za krótka i tam zrobiłem tylko cztery tysiące.
Więc będę chciał pokazać taką bitewkę pięć sześć koła na dychach, yy, może nawet nie jedną, ale taką na full dychach, full, full, full dychach. Ogólne wrażenia te, z tego pojazdu są według mnie no, na tyle dobre, że każdy to widzi. Powiem tak, nie narzekam, nie narzekam na ten czołg. Mamy Progetto, celujemy oczywiście w agenta i cyk, czterysta siedemdziesiąt pięć damage'a, mamy już siedem kafli. No i specjalisty niestety nie będzie, Godzilla sprzątnęła ostatniego fraga, więc powiem tyle. Czołg bardzo porządny, widziałem już, że inni youtuberzy również ruszyli z filmami o tym czołgu i chyba nikt nie narzeka, więc to też jest dość istotne. Dziękuję wam bardzo za uwagę, obiecuję materiał na full dychach już niedługo. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!